Kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. E, proszę Państwa, dziś chyba po raz pierwszy w tym cyklu e, kobieta i temat e, fotografii. E, gość, gościem moim i oczywiście gościem Państwa jest pani Małgorzata Kozakowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, może nie będziemy sobie paniować, tak jak się umówiliśmy. E, Małgosiu, e, powiedz mi jedną rzecz. Częstochowianka.
Tak, Częstochowianka. Częstochowianka. Urodziłam się w Częstochowie, natomiast wychowałam się w pięknej wsi, Czarny Las za Częstochową.
O, wiem gdzie.
A tak, a w Częstochowie mieszkam od ponad dwudziestu lat. Czyli właściwie jestem z ziemia częstochowska.
Mhm.
Tak.
Rozumiem. Mnie zawsze bardzo interesują korzenie osób, z którymi rozmawiam. Czy ty masz jakąkolwiek wiedzę związaną z tym, czym zajmował się twój dziadek, pradziadek, czy, czy w ogóle coś na temat swojej rodziny, czy to od strony mamy, czy od strony taty, wiesz? A jeżeli tak, to mogłabyś nam coś powiedzieć?
Tak, to te od strony, od strony taty interesująca i ciekawa historia rodziny Ziemian.
No.
Moi dziadkowie mieli młyn we wsi Kuźnica, Kuźnica Kiedrzyńska, za Czarnym Lasem.
No, no, no wiem.
Ja tam bardzo dużo czasu spędziłam i uwielbiałam historię na ten, na ten temat. Młyn na początku był młynem takim wodnym, a tam nieopodal płynęła, płynęła rzeka Kocinka. Pamiętam wielkie takie koło, takie koło, które napędzało ten młyn.
Ale to co, to dziadek był młynarzem?
Dziadek był młynarzem, w ogóle rodzina, dziadka, rodzina od strony mojego taty pochodziła i trudniła się tym, tym zawodem młynarskim.
Mm. Boże, pięknie, to pie...
<laughs>
Wiesz, raz, że wiesz, no młyn, no to się kojarzy z mąką, z chlebem, a dwa, że no dawniej młynarz to był ktoś. To nie był, to taka była, no młynarz, ksiądz, nauczyciel i lekarz. <laughs> No to fajnie. A um, z drugiej strony, czym się zajmowali? Też rolnictwo? Też, też ziemia?
Z drugiej, z druga, z drugiej, druga strona, rodzina od strony mojej mamy pochodziła z Kresów.
Proszę.
Z Kresów bardzo chciałam jak do, dogłębnie poznać i dużo wiedzieć na ten temat. Mnie szalenie te korzenie interesują, ale niestety już jakby nie mam, nie ma bliskich i nie ma, nie mam od kogo zaczerpnąć tej wiedzy.
Mhm. Mhm.
Czyli tą wiedzę mam bardzo minimalną. Moja babcia była szalenie interesującą kobietą.
Uczyła, uczyła mnie życia, uczyła, znaczy życia, o ile chodzi o obserwację natury i przyrody. I to ona mi pokazała las, gdzie są miejsca bezpieczne, niebezpieczne, bo tam jak to w Czarnym Lesie jest las, były mokradła, na które chodziłam i zbierałam żurawinę.
Co to?
To jest po prostu niesamowite. Były lisie nory i tylko tam rosła kania. Były miejsca, gdzie były na miejsca na czerwone kozaki, gdzie na maślaki, gdzie na kanie, gdzie na jagody. Wszystko mi powiedziała, pokazała, nauczyła.
Mhm.
Tak samo, tak samo dużo mówiła o, o roślinach. I często przychodziły do mojej babci kobietki tam z, ze wsi po różne takie porady, porady, to, to, to coś tam bolało, coś szczykało i mo, moja babcia się zajmowała,
Czyli można powiedzieć, co była zielarką była?
co, coś, tam, coś ją z tym łączyło, ale najciekawsze to dla mnie było, kiedy na przykład, no, no nie zawsze mnie wpuszczała do tego tajemnego swojego pokoiku, gdzie, gdzie zwijała takie, takie drobniutkie kuleczki z paku. To jest... Oj, to teraz, bo to można ciąć, nie?
Mhm. No dobrze, dobrze.
Ale ja muszę, nie, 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 to są takie, jak się uszczelnia, uszczelnia tam, czy przy kaloryferach, tak.
A nic, nic nie będziemy ciąć. <coughs> No rozumiem, no, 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 no.
I układała to na pewnych miejscach ciała i to podpalała i szeptała.
Mhm.
I mnie to zawsze zastanawiało, bo to takie trochę dla mnie czarowne było, nie?
Mm.
Ja taka czarownica, tak, i taka szeptucha, ale teraz to...
Nie, to czarownicą była. A ty też coś, też coś po babci?
E, e, teraz...
<laughs> Ty, ty jesteś czarownicą fotografii, o!
<laughs> O, piękny.
Tak, tak cię nazwiemy. Może to do ciebie przylgnie? Czemu nie? No to pięknie.
Czemu nie? Podoba mi się, podoba mi się.
Małgosia, ta fotografia jest pretekstem tego, że myśmy się spotkali, no bo e, jak gdyby e, ja się dowiedziałem niedawno zupełnie, można powiedzieć przed chwilą, że ty jesteś jedyną kobietą tutaj z ziemi częstochowskiej, która, no co, można powiedzieć, że to ma papiery na fotografowanie? Czy jest, no bo mówimy o tym związku, tak? Jak to się nazywa dokładnie, ta, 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 ta sekta fotografików?
Związek Polskich Artystów Fotografików.
Artystów fotografii. Mhm.
Zaznaczę, jestem Kielecka Szkoła Krajobrazu.
O, proszę, tak się to nazywa?
Tak się to nazywa.
Mhm. I co, w jaki sposób można dostać się do tego grona? Bo co, to od razu jak gdyby co nobilituje, wyznacza, że, że, że co, że to jest wyższa półka fotografii, o co chodzi? Wiesz, dla laika, tak jak dla mnie na przykład, nie? No bo dla mnie specjalnego znaczenia nie ma, czy Małgośka należy do takiego związku, czy nie należy. Bardziej interesuje mnie, co ona na wernisażu, czy na wystawie, no bo, bo to wystawę, prawda, pokazuje, tak? Z czym chciałem o, te, o tym związku porozmawiać. Jak tam można się dostać, jak, o, o, co, o co w tym wszystkim chodzi?
Ale możemy zrobić stop kamery.
Nie możemy, nie ma, to jest, to idzie na, i to idzie na, na, na żywo wszystko.
A!
No co, wysłałaś pracę, nie wiem, stwierdzili, że, że, że to, co robisz, to jest właśnie, nie wiem, artystyczne i cię zapraszają do grona, czy, czy co, egzaminy zdawałaś, jak to było?
To, tak, to, to nie tak, to nie tak, że wysłałam, że wysłałam pracę. Wszystko to się zaczęło tutaj, cała przygoda z, z fotografią i z tym tematem martwa natura zaczęła się tutaj w Częstochowie, kiedy zostałam poproszona o rozłożenie prac fotograficznych, które brały udział do oceny na Międzynarodowy Salon Martwa Natura w Fotografii, którym zało- założycielem, pomysłodawcą jest Janusz Mielczarek.
Mhm.
I Janusz mnie poprosił, Małgosia, mnie i Darka Gawrońskiego, Małgosia, pomożecie, bo prace nades- zostały nadesłane z całego świata.
Mhm.
I taka właśnie prośba. I pamiętam, pamiętam, jak roz, wyciągałam z kopert pracę, rozkładałam je na właśnie drewna, drewnianej podłodze i byłam zachwycona tą różnorodnością tego tematu.
Mhm.
W sumie martwa natura. Myślałam, że to jest w zasadzie bardzo, bardzo wąski temat, a okazało się, że nie, wszystko mi się po prostu podobało i ta różnorodność, więc kurczę, no niesamowite, coś fantastycznego.
Mhm.
I tak wtedy zapałałam chyba miłością do, do tego, do tego tematu i pomyślałam, że ja, że ja tak też chyba to czuję, że ja tak chcę. Bardzo mi się ten temat podoba. Bo to nie jest tak naprawdę praca z człowiekiem, tylko z, z czymś, z czymś martwym, ale nie do końca. Takie to jest martwe, ja się zaraz zapętlę z tym.
No ale wiem, ale wiesz, no ale to jest, to jest kwestia co ustawienia danych przedmiotów, oświetlenia ich w taki, a nie inny sposób, skadrowania ich, yy, yy, no, no, z tym mi się kojarzy jak gdyby, no, no bo to musi być, prawda, żeby to powstało.
To wszystko. Na, oglądając, oglądając te prace, znaczy rozkładając te prace, widząc je, po prostu byłam zachwycona tą różnorodnością. Ja się jeszcze wtedy nie zastanawiałam, czy tak ułożone, czy takie światło, bo ja w zasadzie o tym miałam niewiele, niewiele, małe pojęcie, bardzo blade, ale, ale stwierdziłam, że jest to no, niesamowita taka przestrzeń, gdzie, gdzie, gdzie ja mogę się odnaleźć i I w zasadzie każdą pracę, każdy temat, który tam był, a różnorodność była bardzo szeroka, w zasadzie każdej bym dała pierwszą nagrodę, nie wiem, złoty medal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wszystko było po prostu piękne i cudowne.
Mhm. I co, i to był ten moment kluczowy, yy, że co, że zacząłeś fotografować?
I to był, i to był, że zaczęłam, zaczęłam się interesować tym tematem.
Mhm.
I postanowiłam, że na przyszłe, przyszłe Przyszły konkurs Martwa natura fotografii, coś postaram się wykreować i też spróbuję swoich sił. I pamiętam, zachwyciłam się, zresztą zawsze mnie kwiaty fascynowały bardzo, to są najpiękniejsi poeci <laughs> formą, kształtem i barwą.
Mhm.
Założyłam film dwudziestoczteroklatkowy. Miałam piękny bukiet hortensji, maleńki wazonik i zaczęłam, i zaczęłam fotografować hortensje na balkonie. Na balkonie, bo tam jest to, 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 moj, to moje studio.
Mhm.
I pamiętam, e, zaniosłam film do wywołania i przedostatnia klatka to było to, właśnie ta, ta magia, to, to co gdzieś tam sobie wyobraziłam.
Mhm.
E, no ale złapałam, ale nie było to wcale takie proste.
Że złapałaś to, że...
Jak mówię, dopiero przedostatnia klatka, pracę, pracę wysłałam, wysłałam na konkurs i okazało się, że została wyróżniona.
Mhm.
I to było dla, i to był taki ten decydujący, taki ważny moment, czyli e, no dobrze, idę, idę dalej tą, idę dalej tą, e, tą drogą.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, ja zadaję to pytanie każdemu, czy y, ty jesteś taką szczęściarą, że y, nie wiem, ta fotografia pozwala ci żyć, że nie musisz robić innych rzeczy, że ona ci daje chleb?
E, Fotografia jest sposobem na życie, fotografia martwej natury. Szczęściarą to może jestem, że spotkałam fantastycznych ludzi, ale też, no,
No ale wiesz, nie, nie, bo chodzi mi o to, że wiesz, jest dużo osób, którzy na przykład, wiesz, no nie wiem, ktoś pracuje w biurze podatkowym i fotografuje. E, Ja mam znajomych, którzy fotografują i rozwożą, e, są po prostu dystrybutorami jakichś tam firm, no wiesz, że, że no, kochają fotografię, natomiast e, ta fotografia nie pozwala im e, zapłacić czynszu, zatankować samochodu i nakarmić dzieci, wiesz, o co mi chodzi?
wiem o co chodzi, wiem, wiem.
E, Więc mówimy o takich trochę przyziemnych rzeczach.
Mhm.
Czy w twoim przypadku jest tak, że ona, e, no, no, że to jest twój zawód i ona ci daje chleb, czy robisz inne rzeczy, a ona jest tylko dodatkiem do, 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 do twojego życia?
Robię, robię inne rzeczy, robię inne rzeczy, natomiast ta fotografia jest takim niesamowitym dodatkiem, który mnie, który mnie napędza i dzięki temu jakby mam większą ochotę i, i nachalnieje jedno i drugie, czyli poprzez tą satysfakcję fotografowania tego, gdzie, co ja tam w sobie czuję i poprzez to mogę się właśnie, poprzez to mogę
Mhm. Mhm. Mhm.
Wyjść jakby poza, poza ten moment świadomości, żeby nie myśleć o tym, że muszę właśnie zarobić na, na czynsz.
Na czynsz.
A, te, a czynsz swoją drogą jakoś tak to się układa, że jest opłacony.
Mhm. <laughs>
<laughs> W lodówce oprócz światła też się zawsze coś znajdzie.
No to, aha.
Och, tak.
Dobra, nie, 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 nie zagłębiam się w ten temat, bo widzę, że uciekasz, więc nie będę.
<laughs> No.
Cyfrowo czy analogowo?
Na początku analogowo, teraz już cyfrowo.
Co, pełna klatka?
E, już tak. Trochę tak, trochę tak. Mam, mam pełną klatkę i niepełną klatkę.
Mhm.
Jakoś to, to, to tak do końca nie ma dla mnie znaczenia, czy pełna klatka, czy, czy niepełna.
Mhm. Mhm.
To, to o coś, o coś innego chodzi.
Tak. Mhm. Dobrze, Małgosiu, a e, ty dużo robisz, e, dużo pracujesz, dużo robisz zdjęć? Chodzi mi o to, czy ty pracujesz w takim systemie, a dobra, mam wystawę mieć, no to muszę się spiąć, bo trzeba tam coś pokazać. Czy to jest proces, który jest, no, że nie, no, że no nie wiem, codziennie, co dwa dni, że, że po prostu wiesz, o co mi chodzi? Jak, jak to jest yy, z tym twoim, z tą twoją pracowitością?
<laughs> To, to jest, to jest proces i zależy od, od czasu kwitnienia kwiatów. Ale to tak, ale to przede wszystkim coś u mnie musi roz, rozkwitnąć i, i wtedy, i wtedy pod wpływem tego, tego impulsu zaczynam pracować.
Tak. Mhm.
Mam, mam takie, takie momenty, gdzie no, no, jak nieraz rzucę aparat fotograficzny i po prostu nie mam ochoty po niego sięgać, przez, muszę, muszę odpocząć.
Tak, musisz odpocząć.
Ale znowu temat, który gdzieś tam nie, ma, mam pomysł, to, no to jest silniejsze.
Mhm.
To nie wiem, jaka byłabym zmęczona, padnięta, to, to, to drążę, to fotografuję.
Mhm. Mhm. Ale to co, na każdy, na każde, na każde zdjęcie musi być pomysł?
Mm. Raczej jest to, że sprawa przemyślana, tak.
Mhm.
Jest pomysł, ale może nie, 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 nie od początku jest to taki bardzo jasny obraz. Jest pomysł, ale z tym pomysłem eksperymentuję i czasami to, co mi się po prostu gdzieś ułoży w głowie, to efekt finalny jest zupełnie inny.
Mhm. Inny.
Ale czasami bywa tak, że ojej, mam świetny pomysł, super, to, to jest dobre.
Mhm.
Mm. A okazuje się, że nie, że, że jednak nie i jest gdzieś tam głęboko zaszufladkowany.
No ale czy na przykład ktoś przychodzi do ciebie i mówi: Gośka, zrób nam zdjęcia, jakieś portrety, coś, ty robisz takie rzeczy też, czy, czy nie?
Ro, tak, robię też takie, tak, tak, tak.
Robisz. Robisz, czyli nazwijmy to poza tą fotografią artystyczną, którą Uprawiasz. Robisz też, no ale nie wiem, co komercyjną też? Mam na myśli, nie wiem, chrzciny, wesela, pogrzeby, śluby?
Bardzo chętnie i czemu nie? Są to bardzo, tak, to jest praca, praca z ludźmi, są to ciekawe, interesujące momenty, ale to już jest inny rodzaj fotografii, nie?
Tak, też. Mhm. Inny, zupełnie, tak, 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 tak.
Fotorelacja taka, ale bardzo też interesująca i, i ciekawa i e, lubię, lubię, lubię to wykonywać.
Mhm. Czyli tu praca z przedmiotem, ale lubisz pracować z ludźmi też.
Tak.
Dobrze, no to fajnie.
<laughs> Ale
Jaki jest twój stosunek do Częstochowy?
dobry.
Dobry? To co, co znaczy dobry? To lubisz to miasto?
Dobry.
Nie lubisz? Albo coś cię wkurza w nim? Albo nic?
Lubię, lubię to miasto, mam swoje, mam swoje ścieżki, którymi chadzam i wiadomo, chodzę i bywam w tych miejscach, które lubię, których nie, nie przepadam, nie lubię, a nie jestem w stanie tego zmieniać, to, to, to omijam. Ale w sumie to, to, to miasto, no miasto jest... Ja pamiętam, jak przyjeżdżałam do miasta z moimi rodzicami, z moją matką, to była dla mnie, właśnie to dla mnie miasto miało niesamowity koloryt, tu się bardzo dużo działo, te, te, te odgłosy zupełnie inne niż na wsi, po prostu tramwaj, to ja pamiętam, no, byłam wręcz, znaczy ja, te, ja to w ogóle myślałam, że tramwaj to jest, jak byłam takim małym dzieckiem, że tramwaj to jest pociąg.
No tak, bo przecież ty ze wsi byłaś, tak.
Dopiero mama mi wytłumaczyła, że to nie, to nie jest pociąg.
Mhm.
<laughs> No, ale ten mój taki fan, fanta, fantastyczny i ciekawy świat tego miasta, i neony, i kolory, i samochody, dużo się to działo, a przede wszystkim rozmaitość.
No, no. Mhm.
A ja tego, ja tego byłam bardzo ciekawa, bo ja, ja w sumie wieś poznałam, tą moją okolicę, poznałam młyn, poznałam rzeki, las, oczywiście wszystko i tej wiedzy, tej wiedzy, tą wiedzę zaczerpnęłam, wchłonęłam, ale było mi mało, a miasto, miasto odkrywało nowe, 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 nowe ciekawe historie.
Tak. No las poznałaś, las, tak. Mhm.
A z tego miasta, zawsze z, z, z małego, jednego miasta wyrusza się w kolejną drogę, w kolejne duże miasta, gdzieś z miasta do miasta.
Mhm. Mhm. Gosia, ty jesteś osobą, która planuje coś? To jest tak na zasadzie, że jesteś taka pragmatyczna, czy raczej jesteś taką postrzeloną e, wariatką?
Jestem trochę tak, trochę tak.
Trochę tak, trochę tak.
Te, mhm.
No ale to... Aha, no czyli kobieta zmienną jest, tak?
Tak, ja na pewno.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Jakieś plany masz na przyszłość najbliższe?
Tak, cały,
Artystyczne jakieś na przykład, czy coś?
tak, cały czas, cały czas coś się w głowie rodzi, buduje i chcę to, i chcę to realizować.
Cały czas coś. Mhm.
Pewnie.
No to dobrze. Czyli co, niedługo jakaś wystawa, tak? Będzie miała miejsce, czy, czy co? Czy jakiś, jakiś album się pojawi, coś?
Pojawi się, mam nadzieję, że się pojawi.
No, to tego ci życzę.
<laughs>
E, proszę Państwa, to co, no chyba będziemy kończyć, tak. E, kobitka z Czarnego Lasu, która zna las, lubi ludzi fotografować, a jeszcze bardziej kręci ją fotografowanie przedmiotów. To tak podsum- podsumowywując. No i, i trochę postrzelona wariatka, trochę pragmatyczka. To tak w naprawdę teleekspresowym skrócie. Gościem, proszę Państwa, moim i Państwa była Małgosia e, Kozakiewicz.
<laughs> Kozakowska.
Kozakowska, to tak jak Bartini powiedział, niech mówią jak mówią, byle nie przekręcali nazwiska.
Ale...
Możemy pomachać tam do tej kamery. Gosia Kozakowska oczywiście, przepraszam. Ale ja to zrobiłem specjalnie.
Dziękuję bardzo.
Ja również. Chyba już skończymy, bo to... <laughs> Dziękujemy Państwu pięknie.